Miłostki trzymają mi się bardzo długo. Urzekam wdziękiem, urodą i odwagą, no. Byłem kiedyś w Eu z księżniczką orleańską, ale nie mogłem się oprzeć, aby nie oglądać się za innymi dziewczętami. No księżniczka o wszystkim się dowiedziała, podrapała mnie i wygnała. Precz! Od siebie. Pogodziła nas dopiero markiza Fiski. Księżniczka stała z jednej strony alkowy, ja z drugiej i całą tą drogę przeszedłem na kolanach do księżniczki. Takie i inne sceny powtarzały się bardzo często, aż znudziło mię się być bitym. I sam przeczepałem księżniczkę i to kilka razy i to dosyć mocno. Od tego czasu nie utrzymuję z księżniczką żadnych stosunków. A dziś, choć mam ponad 91 lat, chętnie dosiadam konia i to bardzo chyżo.
Zagrajcie mi coś, jakąś pieśń, bo oszalę.